Ja siemanko, to ja loydpietrek. W dzisiejszym odcinku będziemy grać w Robloxa. Oczywiście na ten, tylko żeby tym razem się nie wyłączyły słuchawki, bo wcześniej grałem w Fortnite'a. Chciałem się zapytać, czy grać, ale już po prostu chciałem się. Tak, jest kupiłem z Robux. To mi bardzo wkurza. No właśnie. Sekundę. Jakie to były zadania? No tak. Też oczywiście słyszę dźwięki. Napiszcie, czy ma z kimś nagrać, na przykład odcinek, na przykład z Minecrafta, albo na przykład z Fortnite'a. Nie wiem, co wy chcecie. No i to wszystko jedno. Sobie teraz nabijanie, teraz sobie poziom. Ojcz. Ojcz, co jest? Bo co się za nie tym dostaję zniszcz 50. Okej, teraz rozumiem. Skończyłem z tym zadaniem. No ja odblokowałam następny. Jej. Niektóre rzeczy też było trochę głupie, bo nie wiem, czemu wpisałem dwa razy mais. Zostawcie swoje lajka dla mojego chomiczka. Bardzo was proszę, bo chcę bardzo nabić 1000 subskrypcji. Chcę bardzo zrobić, żeby zrobić mega fajny konkurs za pieniądze. Dlatego jeszcze Robux albo na przykład dużo rzeczy na przykład w V-dolce. Nie wiem, co wy chcecie. Oczywiście jutro się postaram z live'em zrobić. Tylko się dowiem, jak się robi live. Co jest? Czekajcie, ja muszę trochę zmniejszyć ten jasność. To mi tak naprawdę... To aż mi ekran po prostu po oczach, aż mnie oczy trochę poraniły. Okej, ej, przecież ja mogę ten. Ciekawe, co będzie. Okej, na 5 minut. Okej, co dodaję? Zaraz się dowiem, że wiem, że pominąłem, ale...
Okej, ciekawe. Hopa, hopa i hopa. Okej, zniszcz 50 takich modbuksów. Lost Wave. <sighs> Jakby, ja powiem tyle, jakby ja lubię muzyki, ale też jakby co to na Discordzie też mam ten Boże, kanał. Ja nie wiem, czy dzisiaj mogę też sam montować, ale muszę się też poduczyć. Czemu ja tutaj biegnę? Co to jest? A no tak, bo tutaj się blokuje tego. No, Shadowa. Miałem też różne postaci, bo na przykład też mam deskę, która jest mega OP. Okej, C? Okej, dobra. Już powiem, tysiąc tych jakichś szmaragdów. Emeraldy raczej. Szmaragdy to są emeraldy. Czy jest jakaś różnica w szmaragdach? Już się pogubiłem. Nie no. Ja nie rozumiem tego, patrzcie. Tutaj można zdobyć Tailsa, jak widzicie, tak? No to jeśli widzicie to, tutaj się zdobywa Tailsa. No. No. No i no to patrzcie na to. Jakby, co? Okej, co to potrzebuję? Co muszę zrobić? 10 friendów upgrade. Okej. Totalnie losowych zupgrade'uję, bo to będzie zbyt drogo kosztowało. Jest, dobra. Pierwszy quest. I tak to się zarabia, ludzie. Dobra. O, serio już? O nie, ho, ho, ho. No Boże, dobra. Okej, kolejny. Czekaj, wtedy dostanę klucz wtedy? Kurde. Gdzie tu jest quest? Wtedy dostanę ten klucz? 3 miliony tego expa.
Czekajcie, muszę sprawdzić, jakiego ja mam repi. Ile ja zarobię, mogę zrobić? Nie, jeszcze nie. Nie pomyślicie, ej, ale Pietrek, przecież to się bardzo opłaca. No, jakby jak to się kliknie w statystyki, to chyba nie. O kurczę, ale jak ja szybko lecę, co jest? Ale ja nabijam. Tylko to był testowy film, a ja jakby w sumie na was mogę pożegnać, ale jeszcze przed tym pamiętajcie, że jakbyście skończyli, napiszcie chociaż hashtag Tails. Napiszcie no, hashtag Tails, a ja was żegnam. I pa!